Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las. Natalia, zapraszam cię do materiału właśnie o, o niesamowitym nagraniu, a dla ciebie to nie jest obce, bo ty jako kierownik zespołu pieśni tańca Kaszuby e, śpiewacie to na występach różnych, prawda?
Oczywiście. Od wielu, wielu lat.
Od wielu, wielu lat. E, zespół, który cieszy się e, powodzeniem nie tylko w Polsce, ale również za granicą.
Oczywiście, jak najbardziej.
Natalia, ten materiał specjalnie przygotowałem i to dzięki osobom, które poświęciły mi bardzo wiele czasu, bo to jest ważne, żeby poświęcać drugim osobom czas, tak jak ty mi dzisiaj.
Mhm.
A cieszę się, że właśnie to ty jesteś ty i Łukasz. Dzisiaj pojechaliśmy razem Meleksem, bo macie, tak jesteście pogodni, ale też zostałeś obdarzona zaufaniem mieszkańców, bo jesteś przecież radną gminy Kartuzy.
E, tak jak ty, powiatu.
Tak jak powiaty, więc zobaczymy, może y, dużo da się zrobić.
<laughs> Tak, razem dużo się na pewno uda.
E, e, Natalia, jestem w szoku. Z tyłu ludzie się z nami kąpią.
Tak. Kartuzy tętnią życiem. Jezioro klasztorne duże w Kartuzach tętni życiem po wielu, wielu latach.
Tętni życie. I słuchajcie, dzisiaj materiał specjalny o Kaszëbskie Jezora, Kaszëbski Las, czyli o pięknym, pięknym utworze, który został skomponowany przez Antoniego Peplińskiego, księdza Antoniego Peplińskiego, który był kapłanem w Pawłowie, Czarnowie i Mściszewicach, gmina Sulęczyno.
Księdza. Mhm.
Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, a zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Piątym.
E, ksiądz Antoni Pepliński właśnie poprzez to wspaniałe nagranie chce pokazać piękno i niezwykłość Kaszub. I udało mu się.
Udało mu się jak najbardziej.
Ponieważ chyba nie ma zespołu naszego regionalnego, nie ma osób, które grają na jakichś instrumentach, które nie potrafią tego nagrania właśnie zagrać.
Od tego y, chyba nawet zaczynamy, a jak nie zaczynamy, to często ludzie się dopytują i dopominają, że to jest utwór, który musi być odśpiewany, zaśpiewany. Nie ma innej opcji.
Te, pięk- te piękne lasy nas łączą, ale też jeziora, które leżą na terenie całego powiatu. I to jest piękne. Dzisiaj będzie i Chmielno, i będą i Ostrzyce. Jesteśmy w Kartuzach i to jest właśnie fajne. Dzięki Robertowi Szczygielskiemu, organiomistrzowi, który stroi tutaj organy na terenie nie tylko Polski, Dark, Darkowi Rybakowskiemu z sklepu muzycznego Vera Music oraz Florianowi Okrój, po prostu wszystko będzie tętniło, ponieważ płynęliśmy, słuchaj, statkiem na Jeziorze Ostrzyckim.
Tak.
Ludzie nam klaskali, śpiewali razem z nami, tańczyli, że tak powiem. Także to jest, to jest właśnie wspaniałe.
Tak, tak, to jest naprawdę fajne atrakcje turystyczne, które powinniśmy pielęgnować i cieszymy się, że rozwija się to wszystko.
A czy Robertowi Szczygielskiemu, organiomistrzowi, uda się również zagrać Kaszëbsczé jezora, Kaszëbsci las, Kaszëbsci las na organach kościelnych w Chmielnie, to musicie obejrzeć materiał.
Zobaczymy, jestem bardzo ciekawa.
Także Natalia, dziękuję Ci bardzo.
Ja również.
Wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu jak zawsze i zapraszam do materiału.
Dziękuję bardzo.
Darek, Robert i Florian. Dzisiaj będzie wyjątkowy odcinek. Jesteśmy przy Kartuskim Mnichu, ale nie o tym dzisiaj, a o kaszubskich jeziorach. Jakie są piękne. Ja wam dziękuję już z góry, że, że znaleźliście, znaleźliście dla mnie czas ten piątkowe popołudnie, bo każdy z was ma obowiązki, każdy z was ma znajomych, przyjaciół, ale robimy to wszyscy dla, dla ludzi, tak?
Tak.
Dla ludzi i dla Kaszub.
Żeby nas... I dla Kaszub,
No.
Jesteśmy w stolicy Kaszub, no.
głównie dla Kaszub.
Prawdziwej, w Kartuzach.
W stolicy Kaszub. Darek, ty, ciebie już każdy tutaj zna, ale dzięki tym filmom, dzięki tym materiałom każdy poznał, że jaki, na jakim instrumencie potrafisz pięknym grać.
No dokładnie.
Florian to jest nasza młoda, rosnąca gwiazda Kaszub, tak naprawdę. No i dzisiaj zaszczyciłeś, Robert, ty jesteś, musiałem to zapisać, bo jesteś organiomistrzem,
Ojej. Organistą właściwie. Ja
organistą, ale między innymi przecież stroisz organy na terenie tutaj Kaszub głównie.
też zdarza się, że tak, to tak, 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 tak.
Zdarza się, no siedem razy w tygodniu tylko się tobie to zdarza. I to jest niesamowite, że właśnie taka trójka mistrzów, mistrzów tak naprawdę, pokażemy, jakie piękne są Kaszuby na podstawie właśnie piosenki Kaszëbsczé jezora.
A jest co pokazać, tak.
Nie... I o to właśnie, a jest to pokazać. Dlaczego ym, ym, już ksiądz Antoni Pepliński właśnie y, utworzył tą piękną pieśń, żeby, żeby nam pokazać, jakie piękne są Kaszuby i walory tych wspaniałych jezior. To jest po prostu niesamowite, dlatego trzeba to ciągle o tym y, przypominać. Dodam, że Antoni Pepliński, ksiądz Antoni Pepliński był między innymi kapłanem w Pawłowie, Czarnowie i Mściszewicach, a zmarł w Mściszewicach gmina Sulęczyno szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. I może zróbmy tak, chciałbym, chciałbym dedykować właśnie to, ten film księdzu za to, za tą piękną, piękną pieśń, Florian, prawda? Mhm. Którą wszyscy znamy.
Bez której, bez której chyba nikt tutaj na Kaszubach nie, nie ma akorde, akordeon. Kto ma akordeon, to na pewno tą pieśń umie i gra.
Tą pieśń zna. A jeszcze prośba, chciałbym to dedykować też mojemu ojcu, którego od grudnia z nami nie ma, a całe życie grał na takim królewskim instrumencie, a dzisiaj dzięki Florianowi może nam takie rodzinne imprezy uświetniać. Prawda, Florian?
I myślę, i myślę, że z góry nas tu widzi teraz.
On nas na pewno widzi.
No.
Także my też dziękujemy za to, że nas <laughs> poproszono do tego, żeby cokolwiek zagrać.
No i to, to wszystko, cała przyjemność z mojej strony. Co, Florian, to jedziemy nad jezioro.
No, jedziemy.
Mirek, jesteśmy teraz u ciebie. Mirek Socha. Ja też jestem Socha.
Tak jest.
Czy, a dwa Sochy.
Dwa sochy.
Teraz ciekawe, czy jesteśmy krewni, słuchaj.
No, myślę, że gdzieś tam się może by znalazło, ale generalnie nie.
Generalnie nie, ale poznając tą historię, którą ja tak bardzo lubię, to myślę, jakbyśmy gdzieś tam do korzeni już więcej, szybciej by takich osób było jak ja, to by się okazało, że my jesteśmy może kuzyni.
Może i tak by było.
Może tak było. E, Mirek, ale my jesteśmy w tej sprawie, bo dzisiaj nagramy film, jakie piękne są kaszubskie jeziora.
No, one są bardzo piękne, w ogóle w takiej pogodzie jak dzisiaj, no to jest po prostu naprawdę zupełnie inaczej.
A my, tu, to jest jak w raju. Chyba to każdy ci mówi, co?
To jest po prostu jakby byśmy byli gdzieś, nie wiem, na Karaibach albo gdzieś jeszcze. W, in, w innych miejscach, albo właśnie one się trochę umywają.
No, myślę, że Karaiby się umywają. E, Mirek, e, trzech wspaniałych mistrzów akordeonowych wziąłem ze sobą, po to, żeby zagrali kaszubskie jeziora na tym wspaniałym, wspaniałych jeziorach ostrzyckich. I dzięki tobie, bo Florian, Floriana marzenie było właśnie, żeby zagrać na łódce, dzięki tobie jego marzenie się tak naprawdę spełni.
Myślę, że to jest do zrobienia. Dzisiaj to możemy zrobić, nie ma problemu, dlatego że jest ładna pogoda, można wypłynąć, mamy do dyspozycji pokład i zrobimy to tutaj na miejscu.
I to jest dziewiczy rejs nowym, na nowym pokładzie.
I to jest dziewiczy, bo to jest na, na nowym statku.
Mirek, ile kosztuje taki, taki statek? Pewnie nie będę chciał powiedzieć, czy jeśli dla mnie, dla osoby, która jest związana z kredytem hipotecznym do końca życia, byłoby stać coś takiego zbudować?
No, myślę, że nie ma problemu żadnego, bo biorąc pod uwagę, że hotele są w jakiejś cenie, to u nas jest sytuacja taka, że powiedzmy ten wynajęcie tego statku to jest około kwota od sześciuset do siedmiuset złotych.
Słuchajcie, sześćset siedemset złotych i poczujemy się jak w raju tak naprawdę.
Doba. Dla czterech osób. I jesteśmy po prostu w innym świecie troszkę.
A my, słuchaj, Mirek, dzięki twojej uprzejmości, bo zaraz będziesz kapitanem te, tego, te, tego stateczku, pokażemy, jak to Ostrzyce są piękne, jeziora są piękne i w oprawie muzycznej, w takich wspaniałych osób, które tak wspaniale grają.
No, pewnie poprowadzę to. Ja myślę, że nie muszę was przekonywać, że one są piękne, bo na pewno tu nieraz byliście, ale prawda jest taka, że no, każdego dnia można odkryć coś nowego.
Ale niech to wszyscy zobaczą.
Zapraszamy. Tak jest.
A ja, my, a ja dziękuję z mojej strony.
Zapraszamy.
Robert, jakie wrażenia?
No ja jestem pod wrażeniem już od chyba dwudziestu lat, odkąd tutaj się były takie pierwsze nasze drogi prowadzące, no głównie do kościołów, gdzie były strojone instrumenty, montowane i tak dalej, to przejeżdżaliśmy często przez Ostrzycę i to już wtedy to miejsce było takie niepowtarzalne, tak jak większość chwali się tym, że była w Egipcie, no w czasach to oczywiście szacunek wielki, no, że możemy wyjeżdżać, mamy granice i tak dalej, ale to co tutaj akurat możemy zobaczyć, pływające domy, pływające łodzie z balkonem.
Ale to będzie dziewiczy rejs. Ten sam, ten, on pierwszy raz się popłynie.
Tak, tak, to będzie pierwszy dzisiaj.
Cudze chwalicie, swojego nie znacie, nawet nie wiecie, co posiadacie.
Swego nie znacie, to tak. Tak, to jest, to, to jest racja.
Robert, ale powiedz przecież ty, wszyscy znamy Darka, wszyscy znamy Floriana, bo nasz, nam już przygrywa od, od wielu, od długiego czasu, ale ty stroisz wielkie, ogromne instrumenty w kościołach. Gdzie stroiłeś, powiedz, bo ty nigdy się nie chwalisz, jesteś bardzo skromną osobą. Dla ciebie to jest tylko strojenie.
Znaczy nie, to jest, to jest rzemiosło, ale były takie kościoły z tych ważniejszych kościołów, to między innymi w Grodnie na Białorusi, jeżeli chodzi o Ukrainę, to Charków, Żytomierz, Zaporoże, no Kaszuby, Chmielno.
No i na Kaszubach również. Ale...
Serdecznie pozdrawiamy księdza kanonika, proboszcza Tomasza Rakowskiego.
Także słuchajcie, może go odwiedzimy, ale jeśli teraz będziemy na mszy i posłuchamy gdzieś tam w tle pięknych organów w kościołach na Kaszubach, nie tylko na Kaszubach, to pomyślmy, że Robert wiele z nich stroił i sprawia to, żeby ten dźwięk był taki piękny.
Z tego miejsca może go dzisiaj też odwiedzimy. To takie podtrzymywanie na życiu instrumentu.
Bo, bo to jest na, na życiu, ale to też jest taki fach, który masz bardzo mało osób, jest kilkadziesiąt osób bodajże w Polsce, którzy zajmują się w ogóle czymś takim.
Tak, tak, to jest właściwie taki zawód na wymarciu w tej chwili, bo u nas nie ma szkoły dla organmistrzów i po prostu to zdobywa się umiejętności przez praktyki w różnych zakładach organomistrzowskich, potem jakieś egzaminy czeladnicze, potem mistrzowskie. Mi się udało tą całą drogę przejść. No i pochwalę się tutaj z tego pięknego miejsca, że w tym roku akurat jestem trzydzieści lat dyplomowanym organistą, bo trzydzieści lat temu ukończyłem studium organistowskie, dwadzieścia pięć lat temu dostałem dyplom czeladnika w rzemiośle organmistrzostwo, a dwadzieścia lat temu zdobyłem dyplom organomistrza Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Także to, także to się zbiegło, nie żebym się chwalił, bo to jest...
Niesamowite, ale Weltmeister, mój ojciec na tym zawsze, y, zawsze grywał.
To jest...
Nie ma go od osiemnastego grudnia zeszłego roku. Teraz Florian gra, instrument, który mi budzi takie trochę wspomnień i tak dalej. Ale ty jesteś bardzo skromny, bo mówisz, że nie, w ogóle nie grasz na akordeonie, tylko przyjdzie, wziąłeś go sobie dzisiaj, żeby sobie zagrać.
Ja jestem... Ja jestem organistą, że tak powiem, wiejskim, bo pochodzę z Pieców, pogranicze tutaj Kaszub, Kociewia, a, a na akordeonie tak właściwie amatorsko pogrywałem całe życie i tak właściwie szkoła muzyczna to klasa organu, fortepianu, ale zawsze zostawała w tle gdzieś ta muzyka organowa. I kiedyś, kilka, kilka lat temu, jak poznałem Darka tutaj, to właśnie to tak troszeczkę jakby od nowa to zaraził tym tematem akordeonowym, no i tak współpracujemy. I właśnie ten instrument jest też od Darka, taki najmniejszy, którego nikt nie chciał, bo to malutki, delikatny.
No bo on się mieści w, w kieszonce w twojej, w twojej mikrze, którą od niedawna masz.
Tak.
To co, zasuwamy na górny pokład, żeby pokazać ludziom nie tylko, żeby jak to pięknie wyglądają te ostrzyce jeziora Kaszubskie, Kaszëbsczé jezora, ale o tym, żeby przez ten instrument dotrzeć do serc tych wszystkich ludzi.
Tak, tak, bo nie będziemy czasu tracić. Kaszëbsczi las. Tak, tak, to jesteśmy u źródła.
U źródła. Florian, dzisiaj zagrasz na górnym pokładzie tego fajnego statku, fajnie?
No, to było moje jedno z marzeń.
No i chyba fajnie, bo na takiej tafli gdzieś tam to się mało kiedy zdarza, żeby, żeby... Pierwszy raz będziesz grał na statku?
No.
Słuchajcie, pierwszy raz. Ale Florian, ty przecież dla ciebie to, to jest naturalność, że trzymasz ten akordeon ciężki, bo trochę jest ciężki, co prawda. Miałeś niedawno palec złamany, nie było cię praktycznie dwa czy trzy tygodnie. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy?
No.
A powiedz, gdzie jeszcze grywasz w ogóle? Yy, przygrywasz? W jakich zespołach pomagasz?
No, w Kaszubskich, w Krystiantach, jeszcze w Scholi, w Przodkowskiej Paternoster. No,
Florian, przypomnij, ile masz lat?
dwanaście.
Dzięki, że poświęciłeś mi swój czas, bo to jest najważniejsze, jak mówi ksiądz Kaczkowski, najważniejsze, co można dać drugiemu człowiekowi, to jest czas.
No,
Nic więcej.
to jest czas, dokładnie.
To jest najważniejsze. I zobacz, ile ludzi mi dzisiaj poświęca ten czas, żeby pokazać, jakie te Kaszuby są, te jeziora są piękne.
No bo warto pokazywać Kaszuby, warto pokazywać ludzi, warto pokazywać wszystko, co jest piękne na Kaszubach. No.
Dokładnie, a ty też miałeś okazję dzisiaj się spotkać dzięki temu z Robertem i z Florianem, dwunastolatkiem, i myślę, że to nie, nie jest pierwszy, ale też nie ostatni raz przecież.
Dokładnie. Na pewno nie. Na pewno nie, bo, bo jeszcze pewnie kilka okazji będzie, żebyśmy razem sobie zagrali. Eee, no i myślę, że tak, tak będzie.
Na pewno tak będzie. A dodatkowo, bo ja zwróciłem uwagę na to, na, w ostatnim odcinku rozmawialiśmy, chłopaki mają Weltmeistery, a ty masz Zupan, bo sam powiedziałeś, że na tym instrumencie akurat ci się tej produkcji z kilku narodowości gra najlepiej.
Najlepiej. To myślę, że, że w większości akordeonistów, którzy, którzy grają na akordeonach, marzą o akordeonie tego typu, to znaczy o Zupanie. Nie jest on tani, ale jest to jeden z nielicznych akordeonów, które są zrobione prawie że perfekcyjnie, jeżeli chodzi o ten akordeon.
Ale ty masz akordeonów kilkadziesiąt w sklepie, więc nie ma problemu, żeby sobie po prostu możesz poćwiczyć i, i każdy może, i każdy może przyjść do ciebie i posłuchać i, i te, też zobaczyć.
Mogę sobie poćwiczyć na każdym, tak.
To co, Darek, zasuwamy na ten górny pokład, żeby po raz pierwszy w historii zagrać z górnego pokładu Kaszëbsczé jezora.
Dokładnie. No i zobaczyć Ostrzycę i nasze Kaszuby z, z jeziora w ogóle. <laughs>
No i dzięki, dzięki Mirkowi, bo naprawdę człowiek z wielkim sercem, który pomaga, pomaga tworzyć coś, co pozostanie dla naszych pokoleń.
Dos, dokładnie.
Dobra, panowie, jakie wrażenia, powiedzcie?
Niesamowite, trudno opisać w ogóle to, co się, to, co się dzieje.
Nie do opisania.
Jeszcze z samym szefem, słuchajcie, za sterami, to jest w ogóle już przyjemność. Nas zabrał. I taki dziewiczy rejs, dziewiczy rejs, słuchajcie, a do, na dodatek wy będziecie tutaj przygrywać.
Bardzo dziękujemy za przyjazd.
Florian, jakie uczucie?
No, niespotykane.
Nie I nie chciałoby się stąd wracać do domu, co?
No.
Nie, już nie.
Bynajmniej przez najbliższe kilka dni.
No i tak chyba zrobimy następnym razem.
Powiem wam, chyba mnie nauczycie też na akordeonie grać.
To tu jest szef, tu jest drugi.
Spróbujemy, tylko trzeba będzie najpierw go kupić.
No właśnie, no od ciebie.
<laughs> Ode mnie. No.
No chyba, że jakieś raty może, Darek, od ciebie z nim.
No to zrobimy, raty, nie ma problemu.
Ceny przystępne, najniższe w Polsce.
Słuchaj, raty nieoprocentowane, bez pierwszej wpłaty biorę dwa.
I ja zgadzam się, już dzisiaj mamy to nagrane. <laughs>
<laughs> Czarne na białym. To co, możemy iść na górny pokład, żeby sobie poza, po, y, zagrać te kaszubskie jezo jezora.
No jak chyba Tak jest.
Idziemy.
No to jesteśmy, panowie, zobaczcie. Jesteśmy na samym środku Jeziora Ostrzyckiego i słuchajcie, po raz pierwszy w historii, po raz pierwszy w historii, tu na Kaszubach, Kaszëbsczé jezora z górnego pokładu e, pływającego statku na baterię pana Mirosława Sochy, zobaczcie.
Z Jeziora Kaszubskiego.
Z Jeziora Ostrzyckiego Kaszubskiego. No. Także panowie, po raz pierwszy Kaszëbsczé jezora poproszę. Mirek, jakie wrażenia, kurczę.
No myślę, że wszyscy zadowoleni.
Dzięki.
Prawda jest taka, że pogoda ma wielkie znaczenie, ale też taki humor, jaki nadaliście tutaj w tej chwili tymi melodiami, to też jest, ma duże znaczenie.
Tu u góry trzech akordeonistów, tutaj w samym centrum Ostrzyc, co może pokażę. Zobaczcie, ludzie, którzy korzystają teraz z kąpieliska, z różnych tutaj łódek i innych sprzętów wodnych, mogą sobie posłuchać na żywo.
Tak jest.
Umówiłem się z nią na przykład na dziewiątą.
Tak jest. Parę melodii kaszubskich zawsze się przyda.
Dobra. Mirek, udało się, co?
No myślę, że wspaniale.
Pierwszy raz.
Atmosfera elegancka, pierwszy raz i uważam, że powinno być tak częściej. Te jeziora powinny rozbrzmiewać jakąś muzyką i one dzisiaj właśnie to zrobiły.
E, Florian, dziękuję tobie, bo ty jesteś najmłodszy tutaj, wiem o tym, że to jest ciężka praca granie na takim akordeonie, który trochę waży, ale dałeś radość wielu ludziom, nam, ale także tym osobom, które tutaj przy tych ośrodkach na plaży w, w Ostrzycach słuchali nas po prostu. To było fajnie, super. Co ci się najbardziej podobało?
No właśnie ta wycieczka, tak u góry jak my graliśmy, taki wiatr był, fajnie, to jezioro.
Widok, cieplutko. To było piękne. Darek, Jak, jakie twoje wrażenia? Bo tak naprawdę może powiemy, bo wy, wyście w ogóle pierwszy raz grali teraz.
No, no właśnie, to była nasza próba, więc, więc jeżeli tam, jeżeli na tym filmiku wyjdą gdzieś jakieś fałsze, to żeby nam, żeby nam oglądający wybaczyli, ale przede wszystkim nie chodziło tutaj o to, żeby pokazać, jak kto gra i, i, i jak, co, co kto umie, tylko po prostu, żeby dzisiaj to jezioro zabrzmiało, tak jak tutaj szef tej, tego hotelu powiedział, żeby, żeby ta muzyka zabrzmiała na środku tego jeziora, na Kaszubach i żeby tak było częściej.
To była taka wasza próba, która się bardzo spodobała wszystkim. Niedociągnięcia. Robert, a co u ciebie?
Ja jestem pod wrażeniem w ogóle, że mogłem w takim miejscu dzisiaj tutaj zagrać i z kolegami, tu z najmłodszym akordeonistą, tu z Florianem.
Jeśli wygracie, jesteście pod wrażeniem? No pierwszy raz graliście razem.
No tak, i bez próby, i tak jak Darek wspomniał przed chwilą, no i myślę, że chyba no, nikt do nas nie strzelał, także nie było, nie było najgorzej.
Mirek, ale może to jest takie przesłanie, dziękuję Robert, dziękuję Darek, dziękuję Florian, ale może takie przesłanie, żeby jakieś władze tutaj gminy jakieś właśnie zorganizowały nawet takie pokazy, taki raz w tygodniu, na przykład taki przejazd twoją łodzią z orkiestrą piękną na dachu.
Dziękujemy.
Ja powiem tak, no niekoniecznie moją łodzią, ale prawda jest taka, że no, tego typu rzeczy powinny się zdarzyć, dlatego że to jednak jest coś innego, coś nowego, coś, co tak naprawdę no, przyniosłoby temu miejscu, powiedzmy, jakąś taki, no bynajmniej rozgłos większy niż do tej pory jest.
Dokładnie, pobudza serca na pewno wszystkich.
Ja myślę, że ta muzyka kaszubska jest muzyką z dziada pradziada i ona tak naprawdę powinna wybrzmiewać, zwłaszcza nad jeziorami, dlatego że to jest takie, no, takie miejsce, gdzie Kaszubi zawsze pasowali i będą pasować.
I promuje Kaszuby przede wszystkim, nie?
I dzięki temu na te, tej wycieczce wszyscy się dowiedzieliśmy, skąd wzięła się piosenka Kaszëbsczé jezora. Mirek, ja dziękuję wszystkim wam, dziękuję tobie, a na same zakończenie chcemy leso zarzec, bo bez tabaki.
No i tak, i teraz przyszło mi, ja nigdy tego nie robiłem, no ale pierwszy raz, tak jest.
Zawsze musi być ten... Oni pierwszy raz, oni pierwszy raz na łodzi grali, ty dzisiaj pierwszy raz zażywasz. Florian, ty jesteś jeszcze za młody, jeszcze nie ten, ale Darek na pewno i
O, i będzie dobrze.
Na prawo,
Arek tak jak weźmie, to
Robert również.
na prawo, ja wezmę, ja, ja.
aż kichało mu.
O, nie zażywam.
No.
I teraz tak mocno
No, chłopaki.
No to na zdrowie i wszystkiego dobrego.
zażywamy, co? No, hopy, na zdrowie.
Robert, dzięki uprzejmości księdza proboszcza będzie, ty będziesz, który tutaj często te, te organy, że tak powiem, naprawiasz, regulujesz i tak dalej, stroisz.
No, stroimy tak co dwa lata.
Zgodził się, żeby te kaszubskie jeziora zagrać na tym instrumencie i to będzie taka chyba wisienka na torcie w dzisiejszym odcinku. A dlaczego?
Myślę, że
Bo przecież ksiądz również to na, ten utwór stworzył, tak?
tak, tak, skomponował.
Żebyśmy kochali nasze Kaszuby, a Chmielno jest tego zagłębiem. Ty te organy chyba dobrze znasz, Robert.
Tak, znam ten instrument od kilku już lat. Kiedy proboszczem został ksiądz Tomasz tej parafii, to myślę, że no, uda nam się zagrać.
Także bardzo dziękujemy księdzu proboszczowi za udostępnienie, bo to naprawdę jest coś pięknego, to brzmienie, prawda?
Tak, tak. Akustyka świetna też jest.
Także zapraszamy do kościoła. Robert, jesteśmy w Chmielnie w kościele. Ja tutaj byłem e, chrzczony e, też tutaj do pierwszej komunii, dla, dla mnie to jest ważny kościół, a dla ciebie to też nie jest obce te organy w ogóle, bo przecież ty to też stroiłeś, dla ciebie to jest, to jest po prostu coś normalnego.
No tak. No tak, tak. Kilka tygodni temu był przygotowywany instrument do koncertu, bo tutaj odbywają się koncerty. Usłyszeć Chmielno. Bardzo takie na wysokim poziomie. W tym roku byli to artyści, taki zespół kameralny, klawesyn plus smyczki i tak dalej. To proboszczem wiadomo, jest ksiądz muzyk, który udostępnił instrument, pozwolił.
Ale Robert, dzisiaj będzie, e, będzie coś wyjątkowego, bo po, chyba po raz pierwszy w Chmielnie w kościele zagrasz jakie, jakie nagranie?
No jesteśmy tutaj jakby w centrum, takim blisko stolicy Kaszub, blisko Kartuz Chmielnie, no to nie wypada zagrać, wypada zagrać Kaszëbskie Jeziora, bo mamy też tutaj piękne jeziora wokół kościoła.
Także słuchajcie,
Nie traktujmy tego jako profanację, że to jest kościół, to jest poza liturgią, poza wszystkim nabożeństwem.
oczywiście, a poza tym ten utwór został stworzony również przez księdza, więc Kaszubskie Jeziora po raz pierwszy w Chmielnie w kościele parafialnym, w samym centrum i zagłębiu jezior kaszubskich.
Przez księdza, przez księdza właśnie. No, spróbujemy.
Ro- Robert, to było niesamowite. To brzmienie, to faktycznie to jest coś pięknego, aż ciarki, że tak powiem, przechodzą. A, a powiedz, do czego to służy? Jak, jakie są oznaczenia? Może z jakiego roku są organy może?
Ja nie, nie powiem dokładnie, one były rozbudowywane, to jest instrument chyba Juliusza, Juliusa Witka czy Witeka. Jest właśnie, Juliusz Witek.
Jest Danzig. Czyli wiedziałeś?
No jest tabliczka Danzig, tak, tak.
Danzig, czyli bardzo, bardzo stare, słuchajcie.
To są po prostu pojedyncze brzmienia.
Ale Roberta, to jest nic trudnego na czymś takim zagrać.
O,
Robert, co jeszcze byś zagrał może takiego bardzo znaczącego dla, dla, Kaszub, dla Kaszubów?
no jest jeszcze jeden taki piękna, piękny przebój. No nie powiem przebój, utwór, piosenka ludowa. Tu jest nasza ziemia.
Tak, to jest nasza ziemia.
Dziękuję ci bardzo. To było niesamowite, naprawdę.
Księdzu proboszczowi dziękuję jeszcze za udostępnienie instrumentu.
Jak najbardziej księdzu proboszczowi. Dziękuję.